Powtórzyłyśmy miejsce z zeszłego sezonu, więc wydaje mi się, że jest to dla nas też pozytywne osiągnięcie i jakby cel został, e, został spełniony. E, dużo nauki, dużo moim zdaniem dobrego grania, tego złego też, ale to jakby w, zawsze muszą być te dobre i złe momenty. E, debiut w Europejskiej Lidze, więc to też ciekawe doświadczenie. Troszeczkę nie po naszej myśli, bo jednak liczyłyśmy na, na zwycięstwo, ale uczymy się na błędach, więc wydaje mi się, że to jest dobra prognostyka na przyszły sezon. Bardzo mnie to cieszy, że, że w tym momencie zostało tak troszeczkę już postawione bardziej na tą koszykówkę trzy na trzy, bo uważam, że to jest bardzo atrakcyjna forma koszykówki, która naprawdę przyciąga kibiców. Jak byliśmy na finałach, to naprawdę bardzo dużo osób zatrzymywało się, oglądało, kibicowało i widać było, że jest bardzo duże zainteresowanie tą dyscypliną sportu, co naprawdę bardzo cieszy, że też związek chce inwestować w to pieniądze i czas na rozwój. Jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Super, że mogli się jakby wszyscy spotkać w jednym miejscu, bo na meczach to zawsze jest to przejazdem i na szybko, a tutaj każdy z, z, z tego środowiska może spotkać się, porozmawiać. Organizacja też na bardzo dobrym poziomie, wszystko sprawnie, wszystko wiadomo co i jak, więc bardzo, bardzo mnie to cieszy, że tak wygląda.